Cześć, witajcie, tu pięć Getsuu, a przed wami pięć powodów, by zagrać w Terrarię. Ten film będzie przeznaczony dla osób, które nie miały nigdy wcześniej styczności z Terrarią oraz dla tych, których Terraria nie przekonała po krótkim wgłębieniu się w temat czy po pierwszych minutach gry. Jeśli więc któryś z waszych znajomych nazywa ją Minecraftem dwa D, można podesłać mu ten film i jeśli potrafi być obiektywny, to jest szansa, że zmieni zdanie. Zapraszam! pięć. Ciekawe przedmioty. Terraria posiada tysiące przedmiotów, jednak tymi najciekawszymi dla gracza są bronie, narzędzia i akcesoria. To tutaj twórcy puścili wodze fantazji, bo z ponad pięciuset broni możemy wyróżnić tak kreatywne jak miecz strzelający kotami, czy po prostu miecze strzelające czymkolwiek, bo jest ich naprawdę dużo. Bee Gun z samonaprowadzającymi pszczołami, pryzmat, który ścina wszystko laserem, chowańce robiące damage za gracza, karabiny, jojo, ogólnie już samych typów broni z podziałem na klasy jest dużo, a co dopiero samych broni. Większość z nich ma swoje unikalne działanie i użyteczność, nie inaczej jest w przypadku akcesoriów. Pamiętam, że tu wrażenie robiły na mnie skrzydła będące w grze już od dwa tysiące jedenastego roku, albo buty z możliwością stania na wodzie. To w Terrarii właśnie mamy double jumpy, możemy odwracać grawitację czy teleportować się. cztery. Świat do eksploracji. Przygoda trwa w najlepsze na świecie z wieloma biomami takimi jak las, dżungla, biom śnieżny, pustynia, corruption, crimson i oceany, które spotkacie na powierzchni, ale dodatkowo większość z nich ma swoje podziemne warianty z ekskluzywnymi przedmiotami czy przeciwnikami. To nie wszystko, bo wraz z postępem gry dochodzą biomy takie jak na przykład Hollow albo mini biomy pokroju latających wysp, marmurowych i granitowych jaskiń, ulów, siedlisk pająków i wiele, wiele więcej. Mapa jest ograniczona, to znaczy, że od każdej strony napotkamy przeszkodę nie pozwalającą nam iść dalej. Z prawej i lewej strony będą to oceany, od dołu piekło, a na górze kosmos. Gra zachęca do eksploracji, zwłaszcza na początku, i można w ten sposób zdobyć akcesoria czy rudy, które przemienione na sztaby pozwolą stworzyć zbroję. Najwięcej zwiedzania jest na samym początku gry i miejcie to na uwadze, bo później gra głównie polega na walce. trzy. Eventy. Skoro już przeszliśmy do walki, a bossów jeszcze nie tykam, powiem coś o eventach. Tutaj jest spora różnorodność, ponieważ gdy spełnimy jakieś warunki, wraz z postępem gry może najechać nas armia goblinów, piraci czy marsjanie. Niektóre eventy polegają na falach z przeciwnikami, jak Dyniowy i Mroźny Księżyc albo Old One's Army. Z kolei jeszcze inne to już typowe zjawiska na świecie, od takich zwykłych jak deszcz, wieczny dzień, burza piaskowa, wszystko to z nowymi dropami i przeciwnikami, czy impreza wywołana przez N P C, kończąc na takich polegających na walce, jak krwawy księżyc, deszcz slime'ów czy zaćmienie. Halloween i święta uzależnione od rzeczywistego kalendarza, te pozwalają zdobyć głównie kostiumy, czy w przypadku świąt pokonać najazd bałwanów i uwolnić Mikołaja.
dwa. Potencjał do wyzwań. Każda z broni ma swój typ obrażeń, co w połączeniu ze zbrojami i akcesoriami określa klasy. Dla przykładu bronie z range damage są na strzelca. Rozróżniamy klasę maga, wojownika, strzelca i przywoływacza. To samo w sobie wręcz zachęca do przejścia po raz kolejny Terrarii, jednak tym razem używając tylko tego, co na daną klasę jest, zamiast tego, co się nawinie. Jako że istnieje sporo typów broni, niektórzy robią sobie z nich wyzwania, na przykład granie tylko jojo, bo te występują przez całą grę, czy rozwałka tylko za pomocą łuków. Niektórzy to już w ogóle z poziomem trudności odlatują i tryhardują bossów z armat do postawienia, czy fajerwerków, które jakieś tam obrażenia zadają. Jeśli wciąż mało wyzwań, Terraria posiada trzy poziomy trudności: klasyczny, ekspertowy i mistrzowski. Ten drugi nie tylko wzmacnia wszystkie moby, ale i dodaje nowe fazy bossom, a z racji poziomu trudności wynagradza za pomocą akcesoriów ze specjalnymi właściwościami, na przykład Shiny Stone regeneruje gracza bardzo szybko, gdy stoi w miejscu. Tryb mistrzowski natomiast jest dla najlepszych i by nie powtarzać trybu eksperckiego, w większości przypadków daje tylko podążające za graczem pety oraz ozdoby. jeden. Bossowie. Jeśli uwielbiasz walki z bossami, których wygląd i gama ataków robią wrażenie, to Terraria jest dla ciebie. Nie licząc eventów posiada ona siedemnaście różnych bossów i wiele z nich trzeba pokonać, by popchnąć grę dalej. Dla przykładu po zabiciu ściany mięsa w piekle nastaje hard mode z kompletną zmianą świata na taki z nowymi przeciwnikami oraz z nowymi biomami, a pokonanie plantery jest powodem przybycia wrogów w lochach z dropami takimi jak snajperka, shotguny, wyrzutnie rakiet. Terraria jest dość liniową grą, to znaczy, że istnieje kolejność zabijania bossów narzucona przez grę i gdy czegoś nie zabijemy, nie możemy przywołać następnych bossów. Oczywiście z dużą dozą indywidualności, dlatego nie trzeba pokonywać wszystkich, a tylko tych, którzy pchają postęp świata. Jeśli chodzi o same walki, to wystarczy odpowiednie przygotowanie, znajomość sekwencji ruchów bossa i refleks, to też wygrana przyjdzie prędzej czy później i nie warto się poddawać. To by było na tyle i mam nadzieję, że jakąś część graczy uda mi się przekonać tym filmem do dania szansy Terrarii, natomiast gwarantuję wam, że jeśli się nie poddacie, to sami złapiecie rytm tej gry i będziecie z niej odczuwali satysfakcję. Nie wymieniłem wielu innych aspektów jak budowanie, tworzenie mechanizmów, łowienie, gra w golfa czy ogromny wachlarz modyfikacji, ale starałem się zawrzeć te najważniejsze i najbardziej zachęcające aspekty. W razie problemów w rozgrywce polecam skorzystania z moich filmów, na przykład pięć Getsuu często pokazuje ciekawostki albo wyjaśnia niektóre sprawy. Odsyłam także do Wikipedii, która jest bardzo dobrze zrobiona, link do niej w opisie. Do usłyszenia!